Wygląda zupełnie jak ty. To niemożliwe. Prześliwcie po autograf. Eee, przepraszam, dlaczego wyglądasz jak ja? Ja nie wyglądam jak ty. Ty wyglądasz jak ja. Czemu wyglądasz jak ja? Eee, po pierwsze, to ja tu zadaję pytania, panie nowy Jerzu. Kim jesteś? Dlaczego wyglądasz jak ja? Nie mam czasu na te bzdury. Odsuńcie się, albo zaraz oberwiecie się. Spokojnie kolej. Nie chcemy się z tobą bić. Mów za siebie, ja mu zaraz przybadę. O pan! A... Hej, a może zamiast rzucać w nas samochodami? Przyjdziesz tutaj chwilę pogadać? Widziałem, że wyskoczyliście z helikoptera Gun, więc nie mamy o czym rozmawiać, jasne. Jak sobie chcesz? Przyku się! A więc nie! Niechaj nasze Pięści! Hej, brachu. Nie do końca. Kim w ogóle jest ten koleś? Robi dużo większe wrażenie niż jesz, z którym walczyłem ostatnio. Serio? Stoję tuż obok ciebie, ziom. Do roboty. Na bank nie da rady nam wszystkim. Jednak dał rady nam wszystkim, słabiaki. Nawet nie próbujcie mnie śledzić. Sonic, znam to spojrzenie, ale śledzenie go to jest kiepski pomysł. Takie lubię najbardziej. Mam no, pytanie: powiedz, jak jesz je Kto ci robi pasenka? Mm. Wojny! Dlaczego uciekasz, stary? Przecież dopiero się rozkręcam! Im więcej nawijasz, tym bardziej mam chęć ci przyłożyć. 1,21 Gigawata. Nie no, z tym już kolejki. Sonic! Wszystko w porządku? No jasne, luzik, a te kajdanki to. zakułem się sam ze względów taktycznych, których nie mam czasu tłumaczyć. Czemu ścigałeś go na własną rękę? Jesteśmy drużyną, co nie? Wybacz, stary. Chyba jeszcze się do tego przyzwyczajam. Dobra, i co teraz? Nie będę wyskakiwał już z żadnych helikopterów, zanim Gan nam wszystkiego nie wyjaśni. Musimy się gdzieś przegrupować. Znam odpowiednie miejsce.